Witam serdecznie, Marcin Kociołek, Gołębie Ostróda. No i mamy lot konkursowy numer dwa. Yy, odległość sto pięćdziesiąt kilometrów. Yy, gołębie wypuszczone o godzinie ósmej trzydzieści. Yy, tutaj u nas na miejscu i na miejscu wypuszczenia były dosyć duże mgły, więc trzeba było chwilę poczekać. Teraz mamy piękną pogodę. Yy, gołębi wystartowało cztery tysiące ponad, tam chyba cztery tysiące sto, jak się nie mylę, czyli tyle samo co ostatnio. Ja zakoszowałem dziewięćdziesiąt jeden sztuk. Trzy gołębie roczne zostały w gołębniku, czyli dziewięćdziesiąt cztery razem. Z ostatniego lotu sześć gołębi nie wróciło. pięć rocznych, jeden gołąb dwuletni. No i tu jest takie troszeczkę, kurde, zaskoczenie. Ten gołąb dwuletni, który nie wrócił, to był gołąb z pięćdziesiątki. W zeszłym roku jako roczny miał siedem konkursów, trzy konkursy w pierwszej czterdziestce na, na oddział i to tam na parę tysięcy gołębi. Plus dwa konkursy z pięćsetek jako roczny. No i nie wrócił z takiego lotu na sto, na sto tam, nie wiem, tam było dwadzieścia kilometrów chyba. Także no podejrzewam, że coś się musiało wydarzyć po drodze. No niestety tak to bywa, że gołębie czasami właśnie gdzieś tam coś może im przydarzyć, czy to drapieżnik, czy jakieś zerwane skrzydło. E, tak jak ja teraz byłem w czwartek, nie, w piątek, przepraszam, w piątek byłem na treningu z gołębiami. Wypuściłem i po chwili zaatakował jastrząb, nie? Po prostu <laughs> wyobraźcie sobie minę, wypuszczasz, wypuszczacie gołębie na trening, yy, gołębie już, no widziałem, że po ich zachowaniu, że coś jest nie tak, nie? Zaczęły tam wywijać, kręcić, kurde, tak ostro, patrzę, jastrząb, nie? Przyłożył. No to mówię pięknie, nie? Trening, kurde, motywacyjny w piątek, a tutaj jastrząb. Eee... No i w trakcie, w trakcie powrotu do domu na kamerach zauważyłem, że gołębie przyleciały, przyleciały całym stadem, no ale zastanawiałem się, czy na przykład nie brakuje z jakiegoś gołębia, bo jastrząb przyłożył centralnie w środek, one gdzieś tam się rozbiły. No ale nie widziałem, bo było zbyt daleko, żeby stwierdzić, czy coś wziął, czy nie. Przyjechałem do domu, gołębie były w celach, już tutaj je zamykałem parami. No i tak patrzę mniej więcej ten, no, po lotnikach, mówię, ten jest, ten jest, ten jest, mówię, o dobra, dobra, dobra. No i podchodzę do takiej celi numer trzydzieści trzy. Tam kiedyś na wcześniejszym filmie takiego czerwonego pokazywałem, że mi się tak podoba, nie? Przepiękny roczny samiec, przepiękny. Dałem mu jeszcze taką fajną samiczkę roczną, w ogóle super para razem. No i patrzę, ona siedzi w misce, a jego nie ma. Mówię, no nie, mówię, pewnie wziął tego czerwonego. Mówię, no bo kurde, zawsze z każdego treningu był, z, z tego pierwszego lotu też wrócił. Po każdym treningu było od razu szybko, nie tam, że tam dolatywał czy coś takiego. No i kurde, patrzę, nie ma go.
No i mówię, no masakra, nie? Mówię, już nie mógł, kurde, jakiegoś innego roczniaka wziąć, tylko tego czerwonego akurat, nie? Się wkurzyłem jak nie wiem. No ale za chwilę słyszę zegar, pyknął, przyleciał ten czerwony, nie? Także, <laughs> także kurde, mówię, o. A już byłem pewny, że jastrząb go, jastrząb go złapał. No ale okazało się, że jego partnerka, ta samica właśnie, zerwała skrzydło po tym treningu. Czyli po prostu wydaje mi się, że yy, tak, no bo one po prostu jak ten jastrząb je zaatakował, to dostały takiej prędkości, takiego szału, że, że wydaje mi się właśnie, że też ona od tego, no wróciła po prostu, już miała skrzydło zerwane i koniec, nie? Także kolejny roczny z zerwanym skrzydłem. Także no, a tu mamy nasze piszczaczki. No, noworodki piszczą. Także tak to jest z tymi gołębiami, nie? Z tymi jastrzębiami i w ogóle. No ale okej, mamy teraz lot właśnie konkursowy numer dwa. Czekamy na gołębie. Gołębie wypuszczone ósma trzydzieści. Teraz jeszcze pokażemy współrzędne geograficzne miejsca wypuszczenia. O! Zegar włączony. Na razie jeszcze bez anteny. Tu mamy system M G osiemset, który wysyła nam S M S o, o powrocie gołębi, informujące o powrocie gołębi. O, M G osiemset, bateria. Teraz wchodzimy sobie, wchodzimy sobie w loty. Godzina wypuszczenia. Inowrocław. Ja już tu wcześniej wpisałem współrzędne geograficzne wypuszczenie. Do mnie jest sto pięćdziesiąt kilometrów, sto pięćdziesiąt jeden bez dwunastu metrów. Dzisiaj jest jedenasty, ósma trzydzieści, gołębie wypuszczone. jedenasty maj, ósma trzydzieści, współrzędne mamy Enter. Wychodzimy, musimy zegar odłączyć. Teraz podłączamy antenę. Podłączamy sobie antenę. O. Przykręcamy, żeby się jakiś kabel nie odłączył niechcący w przypływie emocji i wrażeń. I znowu podłączamy sobie zegar. Ach! Dobra. Dwie anteny. M G osiemset. Antenki mam podłączone. Dioda się świeci.
Także, także czekamy na gołębie. W tym razie jest prędkość pokazana dwa tysiące, no ale wiadomo, jest godzina dziewiąta zero zero, czyli trzydzieści minut temu gołębie zostały wypuszczone, więc prędkość na razie jeszcze jest powyżej dwóch tysięcy pokazywana. Znaczy ona dopiero jak spadnie poniżej dwóch, to zaczyna pokazywać na zegarze tutaj prędkość, nie? Każdego gołębia, który przyleci w konkursie. dziewięćdziesiąt jeden zakoszowanych. Yy, tak jak mówiłem, no pięć rocznych zginęło, jeden dwuletni samczyk, taki dosyć wybitny, jako roczny naprawdę fajnie leciał. No ale wiadomo, jaka była wtedy pogoda, jakie wiatry i tak dalej. Zresztą ciężko w ogóle, żeby coś dochodziło po takich lotach, bo to zimno jest strasznie. Także warunki atmosferyczne no nie sprzyjają chyba w tym roku rocznym gołębiom. No ale zobaczymy. Myślę, że dzisiaj powinno być lepiej, już bez strat. Jest piękna pogoda, także liczę na to, że, że gołębie się wszystkie zameldują w domu. Taką mam nadzieję. Co do ostatniego lotu, no to akurat udało się go wygrać, ten pierwszy lot. Natomiast wiadomo, to nie ma się też czym podniecać. Co prawda lot z wiatrem, pogoda, warunki atmosferyczne, deszcze i tak dalej, burze. Taki był prawdziwy roller coaster, więc takie zaskoczenie dosyć ten lot, że tak dosyć dobrze wypadł. Dzisiaj mamy znowu, jak patrzyłem jeszcze wczoraj wieczorem, wiatr północny, tak? Czyli to jest wiatr spychający gołębie na dół troszeczkę. Nasza sekcja jest najwyższą sekcją u góry, pod, pod nami są dwie sekcje, jeszcze kolejne. Plus lecimy troszeczkę z dołu ten lot. Jest wiatr, no na razie mocnego wiatru nie ma, ale ogólnie jest, pokazuje na mapach wiatr północny, wiejący z północy, więc no tak kolejne utrudnienie, tak, bo w mojej ocenie jednak wiatr, loty, loty pod wiatr to są loty najlepsze, tak? Loty pod wiatr to myślę, że każdy hodowca, który ma troszeczkę pojęcia o lotowaniu, wie, że loty pod wiatr są jakby takimi lotami najbardziej sprawiedliwymi, sprawiedliwymi. <laughs> Loty pod wiatr są takie no, najbardziej takie oddające rzeczywistość. Myślę, że tam wtedy mm, gołębie pokazują swoją klasę. Natomiast no, takie skrajne wiatry, gdzieś wiatry w ogon, czy jakieś północne, czy południowe, takie spychające, no to są takiego, takie wiatry, które doda- jakby troszeczkę wypaczają rywalizację. Natomiast nie ma wytłumaczeń, trzeba sobie radzić w każdych <laughs> warunkach atmosferycznych. Także walczcie gołębie, walczcie. Tata czeka tu w gołębniku na wasz powrót. No, także słuchajcie, trzymajcie kciuki, zobaczymy jak dzisiaj wyjdzie. Wiadomo, że chciałoby się jak najlepiej, no ale nie zawsze jest słońce, nie zawsze jest tak kolorowo. Także czekamy.
Czekamy nadal. Pogoda piękna, prześliczna, piękne chmureczki, bałwaneczki i tak dalej. Kawka zrobiona. Dzisiaj na locie jestem sam. E, samotny wilk. <laughs> E, zobaczymy, jaka prędkość jest na zegarze, bo mina, właśnie mija półtorej godziny od wypuszczenia gołębi i mamy prędkość tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Ostatnio na locie było tysiąc pięćset czterdzieści sześć. No dzisiaj ma troszeczkę wiaterek już czuć bardziej, ten północny. Troszeczkę spychający boczny na dół. No ale dobra, musimy sobie też tu poradzić. No sam jestem ciekawy, jak, jaki będzie nalot. Czy te gołębie będą przychodziły grupkami, czy, czy pojedynczo. Oczywiście liczę na to, że, że grupkami, wiadomo. Zresztą taki lot ciężko wygrać, jak nie usiądzie od razu te minimum pięć gołębi naraz. Tak jak ostatnio, one w ogóle powinny stąd lecieć, nie? Gdzieś tak. O tam. To jest z kierunku. Z tego poprzedniego lotu tu zaleciało od tyłu, jak na tym filmie widać wcześniejszym. I już zaczynałem od chyba dziesiątego gołębia na oddział, tak? Gdyby normalnie przyszły, chociaż te parę metrów skorygowały, myślę, że to byłyby pierwsze gołębie na oddział. No ale to nie tylko ja chcę wygrać. Jeszcze jest tutaj sporo innych zawodników, którzy też chcą wygrywać loty. Także to nie jest tak łatwo. Każdy szczegół się liczy. Także no zobaczymy. Sam jestem ciekawy. Siadam do kawki, czekam. Praktycznie lada chwila, w każdej chwili gdzieś tam mogą się pojawić gołębie. Także emocje już rosną, czuć w powietrzu. Atmosfera gęścieje. Także czekamy, nie? Dalej czekamy, czekamy, nic nie ma. Fajna pogoda, nie? Coś pięknego. Zobaczymy, jaka prędkość. tysiąc czterysta dwadzieścia cztery. No czyli ta prędkość już taka się zaraz, kurde, robi coraz bardziej realna do powrotu gołębi. Troszeczkę ten wiaterek już czuć. Także czekamy, czekamy. Może się coś pojawi zaraz. Nie najlepiej jakby stamtąd przyleciała. Stąd jakby przyszło to już w ogóle. Zobaczymy. Nic nie ma. Czekamy, czekamy. Prędkość tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem, więc już jest taka... O, czuć, że się coś zaraz wydarzy w powietrzu. Ale nic nie widać. Nie widać gołębi, żeby leciała w ogóle zero przelotów. <clears throat> No, czysto. Ani jednego gołębia jeszcze dzisiaj nie widziałem na niebie. Także czekamy w napięciu.
Czekamy, usiądziemy sobie. O, nic się nie dzieje. Żeby zawsze taka pogoda była piękna, o, na każdym locie. Tylko żeby były loty pod wiatr. O, to już w ogóle było spełnienie marzeń. Ale tam wszystkie są fajne. Trzeba sobie radzić. Eee, I tyle. No nie mamy wyjścia. Taki to sport. Tu leci jakiś gołąb. O Jezu, ile gołębi leci. O kurde, szok. Ja pierdzielę, nie? O kurde. No nie. Ja. Coś pięknego, nie? Chodźcie, chodźcie, no. Ja pierdzielę, pięknie. No, siadać, siadać. Teraz tylko, żeby zegar działał. Nie, no to się w głowie nie mieści, co te gołębie wyprawiają, nie? Ja pierdzielę, szok. <laughs> Pięknie. Ile siadło? osiemnaście sztuk, nie? Ostatnio było czternaście, a teraz osiemnaście. <laughs> Kurde. Nie no, pięknie, pięknie. osiemnaście naraz. Ja pierdzielę, ale ładnie. No to chyba będzie szpica z kierunku szybowania z tej strony, nie? To powinno być dobrze. O kurde. Nieźle. Ale już przerwa, nie? Znaczy no przerwa, no dopiero przed chwilą usiadły, ale... I weź nie miej pięciu naraz. Jak nie masz pięciu naraz, to nie wygrasz lotu, nie? To już jest ciężko. No. I, ale musiało wyprzedzić peleton, ładnie. I tam widziałem parę rocznych było. Dziękuję. Czekajcie, zobaczymy, czy ten z pięćdziesiątki. No, z pięćdziesiątki i rocznej i wszystkie tam miesza, mieszanka. <clears throat> Ale zobaczcie, no, normalnie szok, nie? osiemnaście siadło i przerwa, nie? Pusto, nic. To jest normalne. O, są następne. O, są. Już te trochę z tyłu, nie? Kurde, już przestrzeliły. No chodźcie, chodźcie, tak. Są następne z góry. Coś pięknego.
Zobaczcie, co się dzieje, nie? Czyli teraz patrzę na, na bo zacząłem nagrywać, dwie minuty trzydzieści sekund tamte miały wyprzedzenie od tych, nie? Pozostałych. Chodź, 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 tam wchodź, wchodź, do środka, nie? Tam się na amory zebrało. No. Czyli trzy minuty minęły. Ile mamy? trzydzieści dwie sztuki, nie? Ale będzie szybki konkurs. Szok. <laughs> To jest osiemnaście. Teraz trzynaście usiadło, nie? No, panowie, panie i panowie, bardzo ładnie. O, jest następny. Ale wysoko leci, fajnie. O, jak zakręca. Pokaż to się. Zakręca ładnie, tak. Cieszy się. No. Kolega. Jak ma czas jeszcze. O, jest następny, do niego dociął. Są już dwa. Okej. Czerwony. O, jest następne dwa. A tu następne dwa. Kurde, szok. Dzień dobry. O, następne cztery, nie? Teraz. No. Jest następny. Ale kurwa z boku już przychodzą. No ale dobrze, ta szpica przyszła w miarę z kierunku, więc ta szpica powinna być dobra. Yy, I najważniejsze, że kilka na raz. O, jaki zadowolony, proszę. czterdzieści dwa. czterdzieści dwa, tak? Tu mamy następnego wariata. I tu następny. <laughs> No to jest fajna sprawa, nie? O, dwa tutaj lecą ładnie. Fajnie się składają. O, jest i trzeci jeszcze, dobra. Siadać, siadaj, bo zaraz będzie koniec konkursu, a pięćdziesiąt procent musi być zrobione. I teraz będziemy mieli już pięćdziesiąt procent. Następny. A tamten zawsze na drzewo leci, nie? I musi dotknąć gałęzi i z powrotem. Chodź, chodź. Jak do białego, chodź, chodź. O, zobaczcie. Musiał dotknąć gałęzi na drzewie, nie? Chodź, chodź, chodź. Leci następna siekiera tutaj. O.
No, a ten nie mój, poszedł dalej. E, dobra, czyli minęło już pięć minut. pięć minut, bo mam tu licznik na kamerze. I mamy pięćdziesiąt gołębi, czyli już jest czterdzieści sześć to jest połowa, tak? Nie? Dobrze mówię? czterdzieści pięć, czterdzieści pięć to jest dziewięćdziesiąt, no czterdzieści sześć to jest połowa, jest pięćdziesiąt, nie? W pięć minut. No. O, tutaj leci jakiś gołąbek. Poszedł prosto. Tam następny wysoko. Mega wysoko lecą. O, jest tutaj, no. Siada. Samiczka jakaś widzę. A ona gdzie? A myślałem, że tam usiądzie, no. Prosto w deseczkę, tak? No, samiczka. O, są następne. O. No. Jestem zadowolony. Tutaj proszę, proszę, siadamy. Tak. No dawaj, dawaj, wchodzić, wchodzić. Właśnie tracicie konkurs. O, następne lecą. O. Ale miałem nosa, bo tak włączyłem kamerkę, znaczy telefon w sumie, w sensie. I mówię, coś się zaraz tu wydarzy. O. Dawaj, dawaj, do środka. I, i są następne. I następny. Jest następny, ten jak się składa, o skubany. O. Dawaj, dawaj, zakręcaj, no. Tu następny jest u góry, ale fajnie lecą wysoko. Pięknie, o jeszcze jeden. Ale się pikuje, no. O, mam nadzieję, że mi telefonu nie przestawi kamera. O, siadają. O, prawie się zderzyły. Dzień dobry. A co to, nie, nie wszedł jeszcze? A to nie mój jest ten jeden. O, jaki kurde, obszarpaniec. Idź mi stąd. Co to kurwa ci ludzie wkładają? O jest. O, tu są trzy teraz. Trzy następne mamy. osiem minut. osiem minut. I sześćdziesiąt jeden gołębi. Czyli jeszcze trzydzieści. Jeszcze trzydzieści, ale już mamy dwa następne. O.
No. No dobra, zaraz skończymy nagrywanie. Muszę tam wejść do środka, zobaczyć, co się dzieje. O, siedzi takie dziadostwo i się boję tego usiąść koło niego, nie? Chodź, chodź, chodź. No dobra, później dogramy resztę. Myślę, że wystarczy, tu nie ma co. Ale myślę, że no coś pięknego. Jeszcze lepiej niż tydzień temu, nie? <laughs> Jest następny, kurde, wariat. O, a samczyk jakiś. Nagramy jeszcze tego jednego i, i kończymy. Jest, o, jeszcze następny z tyłu, proszę, samiczka czerwona. Jeszcze jeden, no, jeszcze czerwony, o. Znowu spóźniony. No idź do środka, nie tam gruchasz do tego tam. Idź, już. Do domu. No, siądzie takie badziewie i... Idź mi stąd. Idź. A ty do środka idź, idź, idź. No idź, nie pajacuj tu. Żonę masz tam w domu. O, są następne. Są następne. No chodź, chodź, chodź. Tu jeszcze jeden siedzi. Chodź, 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 chodź. No chodź. O, dwa. No dobra. Roczny samczyk. Jest następny. No dobra, bo już mnie ręka boli. Siadaj ty i... No, takie loty są fajne, nie? Gołębie widać, że nie będzie strat. Chodź, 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 chodź. Kurwa, te gówno usiadło tam. Chodź, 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 chodź. A te jeszcze tu siedziały, ojej. Co te gołębie wyprawiają, nie? Na drzewie sobie siedziały, ale się odbiły. <laughs> Albo ja drzwi nie zamknąłem tutaj. A one sobie wyszły tymi drzwiami. Ojej. Do środka już. One są już odbite, nie? Tu drzwi nie zamknąłem i sobie wyszły. Ile mamy? jedenaście minut, siedemdziesiąt gołębi. Na dziewięćdziesiąt jeden, czyli brakuje jeszcze dwudziestu jeden. E, dobra, później dogramy resztę. Zobaczymy, jak to wyjdzie na listach konkursowych, ale myślę, że będzie przyzwoicie, nie?
No i drodzy Państwo, wieczór po locie dziewiętnasta trzydzieści. Zachód słońca, przepiękny. Lot wyszedł wspaniale, jestem mega zadowolony. siedemnaście pierwszych gołębi na oddział. Brakuje jednej samiczki rocznej. Mamy dziewięćdziesiąt gołębi na dziewięćdziesiąt jeden. Także czekaliśmy do samego końca. Myślałem, że może się doleci dzisiaj. No ale okazało się, że niestety nie. Także jakby ta samica jeszcze wróciła, to wtedy już by był taki kompletny lot. Ale nie można mieć wszystkiego. Także nie można mieć wszystkiego. dziewięćdziesiąt jeden gołębi na zakoszowanych, siedemdziesiąt dwa konkursy. Także też, też, też ciekawie wyszło. Jestem bardzo zadowolony, no ale wiadomo, to są dwa, dwa krótkie loty, dwa wygrane. Jeden, można powiedzieć, że z wiatrem w ogon, drugi taki z wiatrem północnym, spychającym i gołębie sobie świetnie poradziły. Nie ukrywam też, że moje ulubione loty są loty pod wiatr. Zresztą myślę, że chyba większości hodowców woli loty pod wiatr. Wiadomo z jakich względów. Natomiast no fajnie, że na tych też się udało coś tam yy, polecieć. No dziewięćdziesiąt jeden gołębi, siedemdziesiąt dwa w konkursie, nie? To nie wiem, to chyba był jeden z lepszych moich lotów. Tak mi się kojarzy, że chyba nie miałem lepszego. Yy, no nieważne, no ale na pewno jeden z lepszych, nie? Na pewno, na pewno będzie w top trzy moich lotów. Także bardzo się cieszę. Dwa loty, dwa wygrane. Właśnie byłem teraz podziękować gołębiom. Zrobiły dobrą robotę, także dziękuję jeszcze raz. No i co, lecimy dalej. Oczywiście ja tu też nie, nie ma co popadać w jakieś samozachwyty, to są dwa krótkie loty. Dopiero się zaczną loty takie prawdziwe, trzysetki, pięćsetki, maratony, to są prawdziwe loty już, jeszcze się zrobi cieplej, zrobi się, zrobi się pod wiatr. Aczkolwiek ja lubię loty pod wiatr. Myślę, że to są w ogóle loty pod wiatr, to są najbardziej sprawiedliwe i takie no, najbardziej wymagające i tam gołębie pokazują klasę. Także, no ale nie ukrywam też, że, że jestem no, naprawdę szczęśliwy, nie? Że, że ta moja ciężka praca, bo to jest tytaniczna praca przy gołębiach, yy, czas poświęcony i no i też nie ukrywam, że yy, no i też gołębie, tak? Gołębie się, gołębie się fajnie pokazują i to już to są te, co w zeszłym roku jako roczne leciały kapitalne, teraz jako dwulatki lecą dalej kapitalnie. Także no trafił się wspaniały rocznik.
E, najlepsze jest to, że, że wszystkie te gołębie mam, e, wszystkich rodziców i tak dalej, także to wszystko już będzie trzymane w linii. E, no, ale wiadomo, to są gołębie i nigdy nie wiadomo, można się cieszyć dopiero po sezonie, bo się może wydarzyć wszystko. Ja sobie z tego też zdaję sprawę, bo nieraz gdzieś tam człowiek dostał ostro po dupie, czy jakieś, czy jakieś bomby, czy jakiś trening. Czasami teraz też wywiozłem gołębie na trening, przypierdzielił w niej jastrząb, więc po prostu też katastrofa. No jakoś się udało, że się poschodziły, no niestety jedna samica zerwała skrzydło roczna. Także no w gołębiarce nigdy nic nie wiadomo, tak? Trafi się bomba, jakiś ciężki lot i też się wszystko sypie, tak? Wiecie, o co chodzi. Także na spokojnie, bez podniecania się. No, czekamy na następne loty. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej.